Siema, kolejny dzień, kolejna ewolucja. Lecimy. Teraz będziemy mieli do czynienia z Bobem. Bardzo ciekawa ewolucja, nie potrzebujemy dużo itemu, znaczy i tak musimy zebrać trzy itemy, ale w puli jest ich tylko cztery. Po pierwsze, mamy item jeden użytkowy i trzy pasywne. Pierwszym itemem użytkowym jest Bob's Rotten Head. Jest to używalna po prostu bomba, którą możemy strzelać. Potrzeba dwóch naładowań, czyli dwóch pokoi, żeby się znowu naładowała i wystrzeliwujemy bombę w wybranym przez nas kierunku. Dodatkowo nakłada się efekt trucizny, który zadaje dodatkowe obrażenia. Jeżeli obchodziłoby Was pod względem obrażeń, to sama eksplozja zadaje sto osiemdziesiąt pięć obrażeń plus dodatkowe obrażenia ze względu na tearsy Isaaca i dodatkowo zostawia tą chmurę dymu, która zadaje dodatkowe pięć obrażeń co sekundę. Potem przechodzimy do kolejnych itemów. Zostały nam trzy itemy pasywne, które możemy jeszcze zebrać. Jednym i najsilniejszym, a zarazem przedmiotem, który jest dosłownie toporem obosiecznym, jest Ipecac. Ipecac to pasywny item, który spowoduje, że nasze strzały zmieniają się w wybuchowe pociski. Mamy dodatkowy zasięg, pociski lecą górą, e, i obrażenia wzrastają nam flatowo o czterdzieści punktów. Same tearsy zmniejszają się o zero przecinek cztery, dostajemy minus do shot speeda o zero przecinek dwa i dostajemy podzielenie szybkości naszych strzałów o trzy. Sam przedmiot powoduje, że nasze pociski wybuchają, ale dlaczego nazwałem to mieczem obosiecznym albo toporem obosiecznym? Ponieważ niestety wybuch może zranić naszą postać. Następny jest Bob's Curse. Jest to przedmiot, który po prostu sprawia, że nasze bomby stają się trującymi bombami. Dostajemy plus pięć bomb, no i w sumie nic więcej się zbytnio nie dzieje. Ale po najnowszym dodatku The Binding of Isaac Repentance dodatkowo dostajemy efekt ochrony przed trucizną. Bob's Brain, ostatni item pasywny. Jest to familiar, jedyny familiar w tej zespole i jest to bardzo, bardzo ryzykowny familiar, jak prawie wszystko w całym secie Boba. Jest to familiar, który podąża za nami, wygląda jak mózg i wystrzeliwuje się dość w losowym momencie. Jeżeli strzelamy, w którymś momencie on może się strzelić i jeżeli natrafi na przeciwnika, to wybucha. Problem jest taki, może zranić użytkownika, czyli nas. Dodatkowo sam Bob's Brain zadaje sto obrażeń, nakłada poison, który zadaje cztery razy, e, czyli ma cztery tiki obrażeniowe i eksplozja ignoruje armor, który posiada dana jednostka. Niestety wybuch zadaje nam pełne życie w jeden cały kontener. Więc co daje ten Bob? Ogólnie daje nam trzy rzeczy. Po pierwsze, daje nam ślad trucizny, który podąża za nami, jak idziemy. Po drugie, jak wchodzimy w jakiegoś przeciwnika, to zadajemy dwadzieścia obrażeń na sekundę. Po trzecie, dostajemy odporność na truciznę. Przydatne? Tak, przydatne, bo są bossy, które po prostu posiadają truciznę. Mam nadzieję, że materiał się przydał. Zapraszam do następnych. Elo!